Cześć. Dziś porozmawiamy o czymś, o czym niespecjalnie się mówi po sześćdziesiątce. A może właśnie powinno się mówić. A mianowicie, o tym, czego nie zrobiłeś. O marzeniach, które zostały w szufladzie. O szansach, które przepuściłeś. O tym, że czasem w nocy budzisz się i myślisz, a gdybym wtedy postąpił inaczej? I wiesz co? To normalne, to po prostu ludzkie. Ale zanim zaczniemy, obiecaj mi jedno. Nie będziemy tu dzisiaj siebie biczować. Nie po to się tutaj dzisiaj spotykamy. Chcę po prostu szczerze coś opowiedzieć. Bez owijania w bawełnę, ale też bez zadręczania się. Bo widzisz, mam 60 parę lat. I też mam swoją listę. Listę rzeczy, których nie zrobiłem. I długo myślałem, że to jest powód do wstydu. Że powinienem o tym milczeć. Że przecież w moim wieku powinno się już mieć wszystko poukładane, pozamykane, pogodzone. Ale prawda jest inna. Prawda jest taka, że każdy z nas, dosłownie każdy, ma swoją listę. Tylko że większość udaje, że jej nie ma. Bo wstyd, bo co ludzie powiedzą, bo przecież w naszym wieku to już nie wypada narzekać, prawda? No właśnie, nieprawda. Pamiętam, jak kilka lat temu spotkałem się ze starym kolegą z liceum. Nie widzieliśmy się może z 30 lat. Siedzieliśmy tak w tej kawiarni, popijaliśmy kawę i najpierw była ta cała gra. Wiesz, taka typowa. U mnie świetnie, wnuki rosną, dom się buduje, nie narzekam. O, u mnie też, córka skończyła studia, syn ma dobrą pracę. Grzecznie, kulturalnie, wszystko opakowane w celofan. Ale potem, nie wiem, co się stało. Może ta kawa była za mocna, może po prostu obaj byliśmy już zmęczeni tą grą. I nagle on mówi, wiesz co, ja chciałem być muzykiem. I tak po prostu, bez ostrzeżenia, jak wyznanie u spowiedzi. Miałem zespół, byliśmy całkiem nieźli, mieliśmy nawet propozycję nagrania płyty. Ale wtedy, no wiesz, żona w ciąży, kredyt, praca w hucie, stabilizacja. I pomyślałem, muzyka poczeka, będzie czas później. Spojrzał na mnie i widziałem to w jego oczach. Ten żal, nie, nie żal, coś głębszego, tęsknotę. I powiedział, tylko że później nigdy nie przyszło. Siedzieliśmy chwilę w milczeniu, a potem ja powiedziałem mu o moich marzeniach, o książce, którą miałem napisać, o podróży dookoła świata, którą odkładałem na emeryturę, o tysiącu małych i dużych rzeczy, które miały być kiedyś. I wiecie, co było najdziwniejsze? Że po tej rozmowie poczułem się lżej. Naprawdę, jak gdyby ktoś zdjął mi z pleców worek kartofli, bo przestałem udawać. Wiesz, co jest w tym wszystkim najtrudniejsze? Nie to, że czegoś nie zrobiłeś. To jest po prostu fakt. Życie. Najtrudniejsze jest to pytanie, które przychodzi potem. A może to moja wina? I to pytanie, ono potrafi człowieka zjeść żywcem. Gdybym był odważniejszy, gdybym nie słuchał innych, gdybym tylko wtedy zrobił to lub nie zrobił tamtego. I nagle masz 60 parę lat i myślisz, że zmarnowałeś życie.
Że te wszystkie wybory, które wtedy wydawały się rozsądne, odpowiedzialne, właściwe, okazały się błędem. Tylko że tu jest haczyk. One wtedy naprawdę były rozsądne. Posłuchaj mnie uważnie, bo to ważne. Kiedy miałeś 20, 30, 40 lat, podejmowałeś decyzje na podstawie tego, kim wtedy byłeś. Z wiedzą, którą wtedy miałeś. W okolicznościach, które wtedy panowały. I nie możesz teraz, z perspektywy 60 lat, oceniać tamtego siebie. Bo to niesprawiedliwe. To jak ganić dziecko, że nie rozwiązało równania różniczkowego. Tamten ty, ten dwudziestokilkuletni, ten z dziećmi na rękach, ten zadłużony po uszy, ten przerażony, robił, co mógł. Naprawdę. I nie zasługuje na to, żebyś go teraz traktował jak wariata. Ale rozumiem, wiem, że to nie takie proste, bo ja też mam swoje momenty. Dni, kiedy patrzę w okno i myślę, przecież mogłem postąpić inaczej. Mogłem zostać w tamtym mieście. Mogłem przyjąć tę pracę. Mogłem powiedzieć jej, że ją kocham. Mogłem zaryzykować. I wtedy pojawia się ten żal. Ten ciężki, duszący żal. Ale wiesz, czego się nauczyłem? Że żal jest po prostu częścią życia. Tak jak radość, jak miłość, jak śmiech. Nie da się przeżyć 60 lat i nie żałować czegoś. To niemożliwe. Bo żeby nie żałować, musiałbyś znać przyszłość. Musiałbyś wiedzieć, jak każda decyzja się skończy. I wtedy byłbyś Bogiem, nie człowiekiem. A my jesteśmy tylko ludźmi. Ludźmi, którzy robią co mogą. Czasem trafiają, czasem nie. I to jest okej. Naprawdę, to jest okej. Opowiem ci jeszcze jedną historię. Mój ojciec, świeć Panie nad jego duszą, był kolejarzem. Całe życie na kolei, ciężka robota, małe pieniądze, żadnych fajerwerków. Pamiętam, jak kiedyś, kiedy już miał chyba z 70 lat, siedzieliśmy na tarasie. Było ciepłe letnie popołudnie i nagle mówi: wiesz, synu, ja czasem myślę, że zmarnowałem życie. Spojrzałem na niego i nie wiedziałem, co powiedzieć. Codziennie to samo, te tory, ten rozkład jazdy. I pomyślałem sobie, co ja właściwie zrobiłem, czego dokonałem? Siedziałem cicho, bo co miałem powiedzieć, że dokonał wiele, że wychował dwóch synów, że był dobrym człowiekiem? Ale to brzmiałoby tanio, jak pocieszanie dziecka, więc tylko siedziałem. A on po chwili dodał, ale potem pomyślałem, wiesz, ile ludzi przewiozłem przez te wszystkie lata? Ile razy sprawdziłem te tory, żeby był bezpieczny przejazd? Ile razy upewniłem się, że wszystko działa jak należy? Uśmiechnął się. I pomyślałem, może moje życie nie było wielkie, ale było ważne. Może nie zmieniłem świata, ale dla tych ludzi w tych pociągach byłem ważny, bo bezpiecznie dojechali do domu. I to mnie poruszyło, bo miał rację. Widzisz, my ciągle myślimy o życiu w kategoriach wielkich osiągnięć. Książek, które napiszemy, firm, które zbudujemy, podróży dookoła świata, a zapominamy o milionach małych rzeczy, które faktycznie zrobiliśmy.
Pomyśl przez chwilę. Ile razy powiedziałeś dobre słowo komuś, kto tego potrzebował? Ile razy pomogłeś sąsiadowi? Ile razy przytrzymałeś drzwi? Uśmiechnąłeś się do obcego człowieka? Ile razy byłeś cierpliwy, kiedy było ciężko? Ile razy wybaczałeś? Ile razy kochałeś, nawet jeśli niezdarnie? To też się liczy. To wszystko się liczy. I wiem, że to brzmi jak takie tam gadanie. Jak motywacyjny plakat na Facebooku. Ale to prawda. Życie nie składa się z wielkich momentów. Życie składa się z milionów małych chwil. I to one tworzą to, kim jesteśmy. Tak, nie zostałeś pisarzem. Ale ile razy przeczytałeś dziecku bajkę na dobranoc? Tak, nie pojechałeś dookoła świata. Ale ile razy wyszedłeś z domu z kimś bliskim, żeby po prostu pospacerować i popatrzeć na świat? Tak, nie zbudowałeś fortuny. Ale ile razy podzieliłeś się tym, co miałeś? To wszystko ma znaczenie. Ale wiem, że to nie zawsze pomaga. Wiem, że czasem ten żal jest po prostu za duży. I wtedy co? Wtedy musisz zrobić coś, co brzmi dziwnie, ale działa. Musisz wybaczyć sobie. Mówię serio. Musisz spojrzeć na tamtego siebie, tego dwudziestokilkuletniego, tego przerażonego, tego podejmującego decyzje w trudnych okolicznościach i powiedzieć mu, wiesz co? Robiłeś co mogłeś i to wystarczy. Bo to prawda, naprawdę wystarczy. Nie musisz być idealny, nie musisz wszystkiego zrobić, nie musisz spełnić wszystkich marzeń. Wystarczy, że byłeś człowiekiem, niedoskonałym, ale prawdziwym. I wiesz co jeszcze? Nie jest za późno. Serio, posłuchaj mnie. Nie mówię, że teraz nagle wyjedziesz na Antarktydę albo zostaniesz gwiazdą rocka. To byłoby głupie, ale możesz jeszcze wiele rzeczy zrobić. Pamiętasz tego mojego kolegę z liceum? Tego muzyka? Spotkaliśmy się znowu rok później. I wiesz, co mi powiedział? Że kupił gitarę. Starą, używaną, ale swoją. I że w soboty gra w domu. Dla siebie, dla żony, czasem dla wnuków. To nie jest koncert w sali kongresowej, powiedział. Ale to jest moje. I jestem szczęśliwy. Widzisz, nie chodzi o to, żeby teraz gonić za wszystkimi tymi marzeniami z młodości. One już były, minęły, ale możesz stworzyć nowe, inne, twoje. Możesz zacząć pisać, nie dla wydawnictw, ale dla siebie. Możesz zacząć malować, możesz nauczyć się czegoś nowego. Możesz po prostu pójść inną drogą do sklepu, taką, którą nigdy nie chodziłeś. Bo życie trwa, dopóki oddychasz, trwa i masz jeszcze czas, naprawdę. Wiesz, co jest w tym wszystkim piękne? Że my, ludzie po sześćdziesiątce, mamy coś, czego młodzi nie mają. Mamy perspektywę. Wiemy już, że życie nie jest prostą linią od punktu A do punktu B, że jest skomplikowane, chaotyczne, nieprzewidywalne. I że to jest okej. Młodzi wciąż myślą, że wszystko da się zaplanować. Że wystarczy być wystarczająco zdeterminowanym, wystarczająco mądrym, wystarczająco szybkim. My wiemy, że to bzdura. Życie się dzieje, po prostu się dzieje. I my się w nim poruszamy, jak potrafimy. Czasem świetnie, czasem kiepsko, ale zawsze po ludzku. I to jest okej.
Więc co teraz? Co zrobić z tą listą niezrealizowanych planów? Z tymi straconymi szansami? Po pierwsze, przestań się nad nimi zadręczać. To było, minęło i prawdopodobnie nic już z tym nie zrobisz. Po drugie, podziękuj sobie. Serio, za to, że przetrwałeś. Za to, że podejmowałeś decyzje. Za to, że żyłeś. Bo to nie było łatwe. Naprawdę. Po trzecie, spójrz na to, co faktycznie masz. Co zrobiłeś, kim jesteś. I nie mówię tu o osiągnięciach czy sukcesach. Mówię o tobie, o tym, kim się stałeś przez te wszystkie lata. Bo to jest najważniejsze, nie to, czego nie zrobiłeś, ale to, kim jesteś. I wiesz co? Prawdopodobnie jesteś całkiem spoko człowiekiem. Z pewnymi wadami, jasne. Może trochę zgorzkniałym, może trochę zmęczonym, ale też ciepłym, mądrym, pełnym życia, bo przeżyłeś to wszystko i wciąż tu jesteś. I to jest osiągnięcie, naprawdę. Na koniec powiem ci coś, co sam sobie powtarzam w trudnych chwilach. Życie to nie egzamin, który trzeba zdać. To nie jest test, gdzie na końcu ktoś powie: brawo, zrobiłeś wszystko dobrze, albo niestety, oblałeś. Życie to po prostu życie, doświadczenie, podróż i nie ma w niej jednej właściwej drogi. Nie ma instrukcji obsługi, nie ma idealnego planu. Jesteś tylko ty i twoje wybory, i konsekwencje tych wyborów, i wszystko, co możesz zrobić, to przyjąć to, zaakceptować i iść dalej, bo wciąż masz czas, wciąż możesz coś zmienić, coś zrobić, coś poczuć. I nie chodzi o wielkie rzeczy. Naprawdę. Chodzi o to, żebyś wieczorem, kiedy kładziesz się spać, mógł powiedzieć sobie: dzisiaj byłem sobą. I to wystarczy. Dobra, to tyle na dzisiaj. Wiem, że to był ciężki temat. Wiem, że niektórzy z was może teraz siedzą i myślą o swoich listach. O swoich żalach. I to jest okej, naprawdę. Daj sobie czas, ale pamiętaj, nie jesteś w tym sam. Wszyscy mamy swoje listy, wszyscy mamy swoje, gdyby sprawy potoczyły się inaczej. I to nas łączy, ta nasza niedoskonałość, ta nasza ludzkość. Więc bądźmy dla siebie łagodni. Przytulmy się do siebie, wybaczmy sobie, bo na to zasługujemy, naprawdę zasługujemy. Do zobaczenia następnym razem. I pamiętajcie, jesteśmy ważni. Takimi, jakimi jesteśmy. Cześć.